dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w sali sesyjnej Starostwa Powiatowego w Wolsztynie odbyło się posiedzenie członków Komisji Edukacji, Kultury, Promocji, Sportu i Turystyki Rady Powiatu Wolsztyńskiego, na które przewodnicząca Dorota Gorzelniak zaprosiła dyrektorów szkół i placówek, dla których powiat wolsztyński jest organem prowadzącym, oraz dyrektora Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Wolsztynie Lidię Kwinto. Skład osobowy gości posiedzenia był nieprzypadkowy, gdyż głównym tematem narady było omówienie przygotowań do roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego w związku z obecną sytuacją epidemiczną związaną z występowaniem choroby COVID dziewiętnaście. Uczniowie do szkół wracają już pierwszego września, ale warto podkreślić, że Powiatowa Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Wolsztynie pracuje od czwartego maja. Dyrektor Magdalena Molicka podzieliła się swoimi doświadczeniami na temat pracy w pełnym reżimie sanitarnym, zaznaczając, że początki pracy w nowej rzeczywistości były dla pracowników poradni bardzo trudne.
Im dłużej pracujemy, tym te sytuacje takie lękowe, jeśli chodzi o pracowników, udało się zminimalizować. Przestrzegamy zasad bezpieczeństwa na ile możemy. Płyn do dezynfekcji, bezdotykowy dystrybutor, dalej pleksy w gabinetach, przeprowadzamy ankiety, kiedy się zgłaszają klienci. No i pracujemy w maseczkach, ewentualnie w przyłbicach. I ja może tutaj będę mało popularna i niepopularna, ale ja się bardzo cieszę, że dzieci wracają do szkoły, bo mamy naprawdę, ta izolacja nie działa dobrze zarówno na dzieci, jak i na rodziców. I powiem szczerze, że im dłużej to będzie trwało, to konsekwencje społeczne będą naprawdę poważne. My patrzymy też troszeczkę z innego punktu widzenia. Jesień to jest ten czas, gdzie mamy za, zawsze najwięcej i duże natężenie zaburzeń depresyjnych i lękowych. Jest to związane też z porą roku. I tutaj teraz zamknięcie dzieci w tym okresie w domach z dorosłymi, bo no mamy sytuacje takie, że na przykład przychodzi młody człowiek z rodzicem, bo ma rzekomo zaburzenia lękowe uwarunkowane koronawirusem. Okazuje się, że tych zaburzeń nie ma ten młody człowiek, tylko ma rodzic, który tak napędza dziecko, że skutkuje to niestety takimi, a nie innymi zachowaniami. Także my z naszej strony staramy się zrobić wszystko, co możliwe. Na pewne rzeczy wpływu nie mamy, ale po dwóch pracownikach w kwarantannie, no, mamy świadomość, że po prostu pewnych rzeczy nie unikniemy, musimy się nauczyć z tym żyć.
O tym, że początek pracy w rzeczywistości z koronawirusem SARS-CoV dwa był trudny i stresujący oraz że najważniejsze jest w tej rzeczywistości dbanie o higienę i dezynfekcję, przekonywała dyrektor wolsztyńskiego sanepidu.
Otworzyliśmy przedszkola, żłobki, też były obawy, bardziej bałam się przed, aniżeli jak już zaczęły funkcjonować. No jakoś, jakoś to Funkcjonuje. Zachorowań na szczęście do tej pory nie mieliśmy i liczę, że, że tych zachorowań nie będzie. Postępowanie zawsze będzie indywidualnie dobierane do odpowiedniego przypadku. Zawsze będziemy przeprowadzać dochodzenie epidemiologiczne, ustalać osoby z kontaktu. W tej chwili najważniejsze jest, aby były zapewnione te środki do higieny osobistej, aby były zapewnione środki do dezynfekcji powierzchni, do dezynfekcji sprzętu, z którego będą korzystać um, uczniowie.
Podczas narady dyrektorzy poinformowali radnych, jakie czynności podjęli przed pierwszego września, aby zapewnić uczniom higieniczne i bezpieczne warunki do nauki.
Jeśli chodzi o, o stołówkę i internat, no to już pewne żeśmy procedury wdrożyli, dlatego że mieliśmy obóz, no i, i kuchnia, i, i stołówka, i wszystkie pokoje, jak gdyby, no, pokoje są po remoncie wszystkie, czyli zostały od nowa wymalowane, zaopatrzone we wszystkie braki w wyniku pewnych zastrzeżeń czy, czy, czy sugestii pokontrolnych tutaj akurat miejscowego, miejscowej inspekcji. Co jeszcze? No, ja rozumiem, że dyrektor nie za bardzo może nakazać, może zalecić pewne rzeczy, prawda? Jeżeli ja dzisiaj dobrze rozumiałem, to może na przykład zalecić dyrektor, tak? Noszenie maseczek, powiedzmy, na przerwach, tak? Nie jako tam, wiadomo, jeżeli ktoś będzie się opierał, no to nikt go nie zmusi. Natomiast no też yy, dzisiaj kolejna informacja, yy, no rozważam zakup pojemników, które należy gdzieś tam umieścić do, do tych właśnie zużytych wszystkich yy, maseczek,
W trakcie spotkania dyrektorzy mieli okazję przedyskutować z powiatowym inspektorem sanitarnym kwestię wprowadzenia rozwiązań związanych z podziałem szafek dla uczniów, dbania o sprzęt sportowy podczas zajęć wychowania fizycznego, ale również i o tym, czy uczniowie będą musieli nosić maseczki w szkołach.
My jako szkoła, mimo tej pandemii, byliśmy szkołą dość otwartą. Przechodziliśmy dozór sanitarny i kwarantannę, uczniowie i pracownicy, tak to się nam zdarzyło. Czyli mamy pewne doświadczenia w tych sprawach, no ale wbrew pozorom sprawa jest poważna, ludzie się boją. Także no, reżimy możemy zachować, ale no, cudów po prostu y, nie ma. No. Jeżeli coś się stanie, no to w tej szkole no to jest i, i rodzice, tak, no to jest jakaś skala y, bardzo, bardzo duża. Do tej pory szczęśliwie nas to ominęło. Jesteśmy może odpornieni po różnych sytuacjach, no ale No ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
I choć pytanie, jak to będzie, jest dziś na ustach wszystkich, a obawy nie opuszczają, Lidia Kwinto ocenia pozytywnie przygotowanie przez dyrektorów szkół do przyjęcia w ich mury uczniów i liczy, że dzięki sprawnej współpracy pomiędzy jednostkami unikniemy nadmiernej ilości zachorowań.
Po, po niektórych wypowiedziach y, muszę stwierdzić, że jestem spokojniejsza niż byłam na początku tego spotkania. Także musimy wrócić do tej rzeczywistości i mam nadzieję, że wszystkim nam się to uda. Y, zależy nam na współpracy, na udzielaniu wskazówek, na doradzaniu, ale też oczekujemy od Państwa, żeby ta współpraca też była, tak? My prześlemy jeszcze dziś do wszystkich organów prowadzących numer telefonu. Będzie to taka szybka ścieżka komunikacyjna z Powiatowym Inspektorem Sanitarnym. Będzie to numer do mnie. Jeszcze będzie podany numer alarmowy, który też zazwyczaj ja mam przy sobie. Także gdyby Państwo mieli jakieś problemy, proszę dzwonić. My będziemy się starały zawsze pomagać, zawsze dzielić posiadaną wiedzą, współpracować z Państwem i naprawdę no, nie możemy się bać, bo jeśli będziemy się bać, będziemy słabsi. Wtedy będzie silniejszy wirus. Musimy no, dać radę, przeciwstawić się temu wirusowi, żyć normalnie. Jeśli ktoś przestrzegał higieny, unikał dużych skupisk, do szkoły zawsze chodziliśmy, prawda? Do przedszkoli, do szkół podstawowych czy średnich, no, no od, od zawsze młodzież czy dzieci uczęszczają, także no to nie jest jakiś wyjątek, że teraz rozpoczynamy rok szkolny. Drobnoustroje zawsze były, zachowujemy się chwilami, jakby pojawił się pierwszy drobnoustrój. Są groźniejsze, które mogą nas... Yy, możemy zachorować, możemy umrzeć, także on nie jest jeszcze taki bardzo, bardzo zjadliwy, tym bardziej, że większość przypadków, które wystąpiła na naszym terenie, to są przypadki bezobjawowe, wykryte przez przypadek, tak? Przez przypadek, przez kontakt z inną osobą zakażoną. Także ja naprawdę proszę i apeluję o spokój, o współpracę. My na pewno służymy pomocą, Państwo do nas może będą dwa sygnały, telefony odbieramy, nie ma problemów z dodzwonieniem się dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu.
Swoje wsparcie w zakresie wszelakich działań związanych z funkcjonowaniem szkół w tak zwanej nowej rzeczywistości zapewnił starosta wolsztyński Jacek Skrobisz.
Dzisiaj żeśmy spotkali się po to, żeby z, podzielić się informacjami, jak jesteście Państwo przygotowani, jakie macie wątpliwości co do tego. My jako organ na pewno będziemy Państwa wspierać w Waszych działaniach i miejmy nadzieję, że tych, jeśli będziemy ten rygor sanitarny trzymać, to, to tych zakażeń powinno być no, mało. Tym bardziej, że na terenie naszego powiatu no, nie ma ich aż tyle, gdzie, gdzie indziej. No i mówię, ten reżim, to wszystko to, co do tej pory Państwo robiliście i robicie, myślę, że spowoduje to, że nie będziemy mieli tego typu przypadków.